Witajcie już w moim kolejnym odcinku z mojej serii Arcania gothic cztery. W tym odcinku mm, wejdziemy do stewark. Oczywiście ostatnio było zakończenie gdzie indziej, ale już sobie przeszłem całą tą trasę. Zespół Dartana, jego bandyci, jednak zostali pokonani nie na odcinku, bo nie zauważyłem, że się nie nagrywało. Tak norm- muszę patrzeć na nagranie. Tak normalnie to, to wszystko, co teraz przeszłem, to by było nagrane. Tylko to, ten błąd. Postaram się, żeby to się nie powtarzało. Tak samo zrobiłem jeszcze zadanie jedno, ale to na polach. Mam po prostu rozwalić polne bestie. No, ten zaczepiamy sobie, przesunę kamerkę.
Stój! Nie znam cię. Skąd jesteś i czego tu szukasz?
Przybywam z Feshi i potrzebuję zezwolenia barona na podróż do Srebrowo.
A! To sobie długo poczekasz.
Dlaczego?
Bo baron nie ma czasu.
Do Robara?
Jeśli prędko nie...
Chciałbym jednak pomóc.
Niech będzie.
Dobra. Um, Okej. Dostaliśmy się do stewark. Um, w tym mieście jest bardzo ciekawe rzeczy są. Pierwsza rzecz, pójdziemy do gospody tutaj nad klifem chyba się nazywa. I widzę, że mam quest pierwszy. Nie? To jest przecież nad klifem pisało. Oberżysta Ingor. Nad klifem nieznajomy.
Witaj w Nad Klifem!
Diego twierdził, że go znajdę tutaj. Tak, tak. Ale zniknął? Tak, zniknął. Diego jest uwięziony. Kim Diego się pokłócił? Gdzie znajdę Mermunda?
Jak to gdzie?
U barona, dobra. Już wiem gdzie. Już zobaczę. Już się robi trochę ciemno, ale to... Gorn. Się widzieć z, chłop... z baronem, dobra.
Muszę.
Ja to szybko zrobię, tylko chcę pogadać z Diegiem.
Nie. Zapom...
I później będę, nie będę już omijał. Dlaczego? Bo jest taka jedna rzecz. Nauczy mnie otwierania zamków.
Mogę.
Dobra, no Diego poszedł tam na dole, bo nowe się pojawiło. Nie? Dobra, ale już wezmę od każdego po questie.
Wybacz, <laughs> tak. To oczywiście ktoś z domu niedaleko. A wyśmiali mnie. Roz... Os... Chcę... Bez...
Dobra, przerażające. Już przejdę tutaj się ogółem całkowicie. Żeby nie było, że nie, nie patrzę. Zadanie z tym. Zadanie? Tak. Na górze, na górze jest. Dobra, on chce powiedzieć, tylko zabieram wszystkie questy i już. O, on. Gdzie on mieszkał? Dobra. Karwasze orków, ten też. Dobra, karwasze Szymana orków. To już pójdziemy tyłem do góry. Tutaj. Uważam, że jak postać się rozpędzi, to robimy. I później już pozwiedzamy miasto. Co ty tu robisz? Niegor, mam pomysł z Diegiem, to chcę mam ciernić właś. No, otworzymy sobie. Diego. Jesteś wreszcie, mam nadzieję, że cię spotkam w lochu dobro. Co mam zrobić? Normonda, ciągle żyjesz. Zbyt... Dobra. Poszukamy Lewinstan. Jak chcę, to go znajdę. Tam go mam, dobra. Gadam z Lewistanem, to wolę iść do... Nie chcę gadać mi się, więc jedź. Chcę znaleźć pierw pozwiedzam miasto, jest już wybuch. Się porozmawiamy z Hertanem, to dołączmy do Hertana, czyli do złego do Hertana, który ponoć jest dobry. No, tego tutaj. Mm, nie powalić Winstona. Nie czepiajcie się mnie tutaj. Gdzie jest? Gdzie on jest? Tam gdzieś. Oj. Mój, par mój parkour boli.
Dobra. Klucz, dobra, dajesz. Nie muszę cię kamienia. Dobra, już, a teraz dawaj klucz. A właśnie dobrze, nie mieszkam. Już mieć tego prezent, kolejny level sobie w tym czasie otworzę skrzynki. Tak. Dwuręczną lepszy od mojego miecza, czyli oczywiście było. Nie? No, nie da się tak. Dobra. No, my tutaj mamy. Nic ciekawego póki co. A tu? O. Hmm. Ale zapomniana tarcza jest chyba lepsza. Ekwipunek muszę zobaczyć. To mam gdzie jest moja duża? trzydzieści pięć, ale to chyba też mam. W ogóle ja mogę porównać moim zasięg. Czy wszystko, wszystko. Fajny quest. Jej, szybko to się zrobi. Bo mamy tak level, level. I co się pozmieniało od ostatniego odcinka? Tutaj podekspiłem, bo jeszcze tylko dwa punkty, będę mógł robić super, super ciosy. Nie, nie będę używał speedu, bo to i... Tak. Ekwipunek, tutaj gdzie to jest wielka maczuga. Ekwipunek muszę na mną zapożyczć. To ma lepsze bonusy. Dobra, chodźmy.
No. I mamy. Aha, to on to bym wziął, ale z tego żelowania nie. Artefakt Beliara. Nie, że Beliara istnieje na śmierć. Śmierć. Dobra. To był istny koszmar, no, poważnie. Radnialcy, okej, fajnie wiedzieć. Same się do mnie przyszła, powiedziała, uuu, skrzynka. Dobra. No, no, tak zaraz się skończy odcinek, ale jeszcze zobaczę, co mogli się czegoś nauczyć. Wytwarzanie swoje, co... O, jest, kurwa. Szańskie, what the fuck. No. Robię nie tylko słabe, cokolwiek. Okej. To jest props. I jednak wybrałem, chyba pójdę za stroną barona. Tak, ale czekajcie, to jest taki pomysł, który ja pomyślałem, jak to zrobić, bo... Jaka taka, jak? Dobra. No to ja już chyba pogadam z Winstanem. No, no to i tak, bo skoro to zrobię wszystkie misje, albo czekajcie. Może spróbuję jeszcze dość szybką jedną odwiedzę jeszcze gońców leśnych, tamte tereny, to tak. To jeszcze się wrócę do tamtej jaskini. W tym czasie odwiedzę jaskinię kultystów Belia-, Beliara. Boże. Tam jest bardzo ciekawa rzecz. Już wam mówię. To nie jest nawet niedaleko. Tutaj dokładnie, za rogiem, o. Jest jaskinia tam do przodu. Tam. Tak. Wszelki wypadek, gdyby mi się w, w trakcie walki zakończył film, no to pa. Żegnajcie w tym, się w tym odcinku. Buta z buta wjeżdżam. Pozdro, wjeżdżam. Mm.
Góry tam. Ups, był to człowiek dom. Rozwaliłem do serwerów, ha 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 ha. Którzy wyglądali jak wariaci i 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 nie i no i no dobra i i no. Mamy nic ciekawego, ale okej. Poza tym była to bardzo łatwa walka. Ciekawa, łatwa, bez prób, bez hardcora. Hardcora. I jest uuu, żyła obsydianu. Będę miał obsydian. Jej, kolejna część. I zardzewiały miecz dwuręczny. No już to wszystko, nie ma tutaj nic ciekawego, ciekawszego. Nie, nic. I już tak wygląda jaskinia i od nich. I teraz chyba wrócę się już tam, jedynie, teraz jedynie jeszcze się tam wracam. Więc cześć, czołem. W tym odcinku już się z wami będę żegnał. Pa!